Cześć, nazywam się Kajo Rudziński, prowadzę KajoData, jestem analitykiem danych i wracamy do tematu Pythona, wracamy do biblioteki Pandas i wracamy do naszego obiektu DataFrame. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinka, to odsyłam Cię teraz, obejrzyj sobie, żeby obejrzeć te podstawy. Odsyłam Cię również do odcinka, w którym pokazuję, jak sobie Pythona zainstalować i jak stworzyć sobie cały ten setup, bo ja już mam Pythona w PyCharmie otwartego. Dzisiaj będziemy kontynuować temat DataFrame'u. Dzisiaj zrobimy sobie group by i zrobimy sobie podstawowe obliczenia, używając funkcji group by. Mam stworzony DataFrame trochę podobny do tego, którego używałem w poprzednim odcinku, czyli mamy people data, tylko że tutaj mamy imię, a później mamy kraj. No i tak jak widzisz, mamy naszą listę i z tej listy list w zasadzie stworzymy sobie nasz DataFrame, to jest nasze people data tutaj, a także mamy kolumny, mamy imię, kraj, wynagrodzenie i wiek. No i teraz, tak jak informowałem w poprzednim odcinku, możesz co prawda zrobić sobie coś takiego, że dasz print df i describe i puścisz sobie to. No i spoko, to Ci daje jakieś tam obliczenia, ale to po pierwsze może nie zawsze chcesz widzieć wszystko, po drugie może chcesz trochę inaczej spojrzeć na te liczby i tutaj najprostszym sposobem jest użycie funkcji group by, która jest bardzo podobna do SQL-owego group by. Jak się za to zabrać? Będziemy sobie to wszystko zapisywać w zmiennej result. Na razie dam sobie to jako empty string i później po prostu dam sobie print, żeby mi ten rezultat zawsze był drukowany. Oczywiście jak sobie to teraz wydrukuję, no to jakby nic nie widać, tak? Mamy empty string tutaj. Ale tutaj będziemy sobie wrzucać różne rzeczy, które będziemy testować. Na sam początek, jak wygląda group by? Bierzemy sobie nasz DataFrame, który żeśmy sobie tutaj skonstruowali. Kropka, group by, otwieramy nawias i teraz pytanie, po czym grupujemy? I tutaj w nawiasie kwadratowym wrzucamy sobie nazwę kolumny. W naszym przypadku będzie to country, no bo to ma największy sens, tak? Imiona nam się chyba nie powtarzają, nie mamy dwa razy Jamesa. Czy jeszcze coś tam się powtarza? John jest również dwa razy, ale tych krajów jest znacznie mniej, więc mamy nasz group by. I teraz pytanie, co my chcemy z tym group by'em zrobić? Na przykład dajmy sobie coś takiego jak first. I zobaczmy, co się nam pokaże.
Ok, czyli wydrukował nam ten rezultat, czyli de facto tą zmienną, czyli ten nasz dataframe, na którym użyliśmy group by. I metoda first pozwala nam na wyciągnięcie pierwszej wartości dla danej grupy. Czyli mamy, jak widzisz tutaj, Francję i mamy Mary i jej wynagrodzenie i jej wiek. No to zobaczmy sobie, gdzie jest Francja. Tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Dopiero tutaj jest. Ok, mamy jej wynagrodzenie i mamy jej wiek. I w ten sam sposób mamy Germany, to jest Adam, to jest tu. Mamy Sweden, Sweden jest dopiero tutaj, to jest nasz James. I mamy UK, James, 30 029 lat, czyli to jest dokładnie to, co się pokazuje tutaj. Kolejna rzecz analogiczna, last, ostatnia wartość, też nie jest to jakieś wielkie odkrycie, ale nie o to nam przecież chodzi. Chodzi nam o to, żeby policzyć sobie jakieś rzeczy. No i na przykład chcemy wiedzieć, jakie są sumy tych naszych kolumn. Zauważ, że w momencie, kiedy ja nie sprecyzowuję sobie kolumn, to dostaniemy po prostu wszystkie kolumny. Czyli jeżeli teraz dam sobie sum, to widzisz, że mam sumę wynagrodzeń i sumę lat, co jest trochę bez sensu, ale załóżmy, że dla naszego przykładu chcemy to pokazać. Mamy sumę lat i sumę wynagrodzeń dla każdego kraju. Myślę, że byłoby o wiele sensowniej, gdybyśmy tak naprawdę zobaczyli sobie sumę wynagrodzeń, ale tylko dla salary, czyli tylko dla wynagrodzenia. Czyli jak to zrobić, żebyśmy wzięli tylko jedną kolumnę. W tym przypadku dajemy sobie dodatkowy nawias tutaj, w którym po prostu sprecyzujemy, o jaką kolumnę nam chodzi. Salary. I teraz, jak widzisz, mam wyciągniętą sumę wynagrodzeń dla każdego kraju. Oczywiście sum to nie jest jedyna opcja, jaką tutaj mamy. Możemy użyć średnią, możemy użyć medianę, albo możemy użyć zwykły count, który tutaj wiele nam nie da, ale po prostu pokaże, ile danych wartości jest. I w tym przypadku wiemy, że mamy dwa wpisy z Francji, cztery z Niemiec i dwa ze Szwecji. Oczywiście, jeżeli chcielibyśmy użyć tutaj jednak naszego imienia, no to możemy sobie go dodać, to żaden problem. Teraz dodamy sobie name i możemy sobie to puścić w ten sposób. No i teraz widzisz, jak to jest policzone. Natomiast co ciekawe, John oczywiście nie jest, przepraszam, James. Tutaj mamy raz Jamesa i tutaj też mamy Jamesa. Oczywiście James będzie policzony raz, dlatego że wpada do różnych grup. Mam nadzieję, że to się przydało. Jest oczywiście jeszcze wiele więcej rzeczy i bardziej skomplikowanych, które można robić z group by'em, ale mam nadzieję, że na początek pomoże Ci to policzyć sobie różne rzeczy i też jakby poszerzyć Twoją wiedzę, jeżeli chodzi o Pandas. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, jaką kolejną rzecz chciałbyś, żebym ogarnął tutaj na tym filmiku, jeśli chodzi o Pythona albo inną technologię w ogóle. No i nie zapominaj o lajku i subskrypcji, bo dla tak małego kanału jak mojej jest to niezwykle ważne, szczególnie biorąc pod uwagę, że cała ta wiedza jest za darmo. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!